Scena uśmiechu.
Dziady sakramenckie!
Czyli na przymurku.
Posuń się.
A ty się nas stąd.
Bracia miłosierne, szanowni obywateli, ludu chrześcijański i wy, moje ukochane prawosławne katoliki, zlitujcie się nad biednym kaleko, który z lat najmłodszych światła w oczach będąc pozbawiony, nic nie widzi z cudów tego świata, ani nawet mało odrobinę. Dajcie parę groszy za modlitwę. E, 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 e.
Pochwalony! Pochwalony dziadu, no.
Na wiek wieku. Kto umarł?
Nikt. Chwalić pana, wszystkie umie zdrowe.
To za czyje dusze mam się modlić?
A darujcie se modlitwę. Weźcie, trochę się posuńcie, niech i ja przysiądę na przymurku, no.
No czy ja dobrze słyszę, aby?
Toż wy chyba ślepi, a nie głusi i słyszycie, co się do was mówi. No się posłuchajcie, bo ja cały dzień o kulach stoję i już dla mnie do, do odpadają, no.
Yes.
Zna, znaczy nogi, a nie kule.
A co, co mnie, co mnie to obchodzi? To mój przymurek.
Wyście sobie jego zakupili? Macie jakiś papier, że to wasza własność?
Mam czy nie mam, to nie wasza sprawa. Ja tu urzęduję trzeci rok już prawie.
Ani wczoraj was nie było, ani przedwczoraj. Weźcie się.
Wczoraj ja miał grypę, a przedwczoraj dzień wolnego wziął na okoliczność... O, choroba. Bądźcie teraz cicho, bo ktoś idzie. Bracia miłosierne, szanowni obywateli, ludu chrześcijański i wy moje ukochane prawosławne katoliki. No, choroba poszedł. Nawet głowy nie odwrócił. Może klient był to razu prawosławny, no i za tym razem trzeba było prawosławnych wyszczególnić na początku.
No i to, to, to możliwe, no. Akumenia u nas na papierze jest przeważnie i choć cmentarz tutaj, jak to mówią, magistracki, za, zaraz. Jak możliwe, żeby chociaż ślepi, to widzicie, co potrzebne widzieć dla was?
<laughs> Wasza chromość też tak samo bardzo jakaś dziwna.
Żeby te wasze nogi byli u was rzeczywiście chore, to by wy tu tyle czasu stać nie dali rady, jak stoicie.
A toż właśnie ledwo stoję. Szybko róbcie dla mnie miejsca, bo jak, bo jak nie, to kulo macnę i...
Co? Co? Chcecie bić ślepego?
Znaczy uważacie, że jak ktoś jest ślepy, to on już nie człowiek i jego nie można stuknąć?
Nic ja nie uważam. Siądźcie sobie, byle nie za blisko.
Ej. Ej.
Bo i dla jednego tutaj nie za dużo miejsca.
No,
W gabarycie niby starczy, ale co dotyczy się zarobkowania, to...
no to co, to, to, to taki kiepski biznes?
Ech, chyba sami widzicie.
Na tym przymurku?
Bracia miłosierne, ludu katolicki, wy moje prawosławne ukochane chrześcijany, dajcie dla ślepego parę groszy. Gdzie jego pokręciło. Jak i tamten nawet nie odwrócił głowy.
No, bo to wasza wina, dziadu.
Jakż to moja? Ja od kogo by nie zaczął, czy od prawosławnych, czy od katolików, to na jedno wziąć wychodzi. Chyba dla narodu szkoda paru groszy.
A nie przyszło dla was do łba, że do kitu może być ta wasza nawijka. Myślę, że na litość i współczucie nikt się dzisiaj nie da nabrać. Każdy chodzi w jakiś sposób połamany, a więc dzisiaj pragmatycznie trzeba. O, ktoś idzie. Teraz ja nawinę, no, a wy się uczcie, jak nawijać. Ludzi, chyba ja zwariował, żeby za taki marny pieniądz takie szerokie dawać tą usługę. Tylko pięć złotych biorę za całe piętnaście minut modlitwy.
Pochwalony dziadku.
I nawzajem dla szanownej paniusi, czyja dusza się znajduje w potrzebie.
Zygmunta, to znaczy Franciszka.
A nie lepiej obu naraz. W ten czas za te drugie już połówkę tylko wezmę
To znaczy ile?
piątka i dwa i pół, to razem siedem złote i pięćdziesiąt grosików.
Aż tyle?
Tę końcówkę mogę puścić w rabat. W ten czas cena promocyjna będzie.
Spuśćcie jeszcze, dziadku, bo to jest za dużo trochę. A wy, dziadowie, szybko chcecie się wzbogacić.
No, no niech pani się nie żartuje, u mnie prawie, że po kosztach własnych, no.
A tak w ogóle czego się klientka dziwi?
O,
Toż od tego kapitalizm, że przy człowiek mógł bogacić. No a dziady też tak samo żyją dziś w kapitalizmie.
to możliwe, ale chyba jednak trochę się jeszcze <clears throat> rozglądnę. Pochodzę, poszukam, popytam, może będzie gdzieś taniej. O, dzisiaj trzeba szukać.
Jak nie znajdę, to wrócę.
Tanie mięso psi jedzą, paniusiu. Poszła sobie.
<laughs> No i ładna mnie nauka. Tyle żeście zwojowali, co kulawy kot naplakał dziadu.
Ty, ale baba choć się zatrzymała, a was naród omija.
Może lepiej się nie kłóćmy. Wie pan, te nasze obie nawijki chyba jednak są do kitu. Może trzeba znaleźć jakąś trzecią drogę. Może ani kieszeń, ani serce, tylko coś pośrodku.
A, ale co to za droga?
Jeszcze nie wiem, proszę pana. Kiedy zacznę wiedzieć, stanę się krezusem. Będę jednym z najbogatszych ludzi w kraju. Muszę tylko dotrzeć do samego jądra, do sedna problemu, który, jak się zdaje, tkwi w podświadomości narodowej.
To ja wprawdzie nie rozumiem, o co panu chodzi, ale mówi pan jak człowiek wykształcony i obyty.
No cóż, jestem, <laughs> byłem profesorem filozofii na katedrze Alma Mater. Nie wymienię, bo i tak pan nie uwierzy.
Nie, no to dlaczego? Ostatecznie też nie jestem dziadem z urodzenia. Byłem, w zasadzie to ciągle jestem artystą.
Mhm.
My, artyści, szczęściem nie tracimy powołania wraz z utratą możliwości zarobkowych.
My tak samo. Filozofia to jest raczej powołanie niż konkretny zawód, a filozof to nie facet na etacie, tylko człowiek, który się urodził filozofem.
Kanapeczkę, profesorze.
Ja mam swoją, <laughs> dziękuję. Tylko proszę mi ją rozpakować.
O, to rzeczywiście pan nie widzi?
O, o, odkąd ja się został za ślepego, no to oczy prawie zawsze mam zamknięte i faktycznie mało co już widzę nawet.
<laughs> Jest możliwe. Ja te moje nogi parę lat temu jak podkurczył i ją w nocy nawet nie prostował, to się ona już zrobiła bardzo mało rozprostliwa. I mi, mięśni, to, to znaczy mięśnie uległy atrofii i z mówieniem mam kłopot. Wpadam w jakieś prowincjonalizmy.
A, a, a pan kolega to jaką dziedzinę artyzmu uprawiał?
No, no nie, no to nadal uprawiam, chociaż oczywiście dorywczo. Byłem, jestem bardziej takim multimedialistą artystycznym. Napisałem no, kilkanaście książek, kilkadziesiąt kompozycji, w tym dwa oratoria i wspaniałą odę do ludzkości na flet z perkusją.
Mhm. Mm.
Mam też na rozkładzie trochę rzeźb i kilkaset obrazów olejnych, niedużych. Nie stworzyłem żadnej bitwy pod Grunwaldem, bo no niestety Farba dzisiaj strasznie droga.
Tusz komputerowy też nie tani.
Hmm.
Człowiek chciałby spisać wszystkie myśli, jakie lęgną mu się w głowie, ale to kosztuje. Dawniej wystarczyło gęsie pióro, teraz i filozof musi korzystać z tak zwanych cudów techniki.
No.
A skąd brać na to pieniądze?
To faktycznie problem. Jak pan został dziadem, profesorze?
A pan?
U mnie to kwestia braku wyboru.
Yy, nie rozumiem.
Artysta był zawsze żebrakiem, a dzisiaj szczególnie. Na artyście wszyscy zarabiają, on na niczym. Ja za moje dzieła wyżebrałem circa jakieś trzy, no do czterech procent ich wartości. Resztę wziął sponsor, wydawca, sprzedawca i fiskus.
No tak, tak.
Zatem czy nie lepiej siedzieć na przymurku? Tutaj taka sama żebranina, pieniądz może nie za duży, ale za to nikt przynajmniej go ach, nie ukradnie.
Coś w tym jest na rzeczy, co pan mówi. Jednak naukowiec ma poniekąd gorzej, bo go nikt nie sponsoruje. O! Wraca nasza baba. <laughs> Nic nie załatwiła pewnie.
Ta, może konkurencja poszła na piwo.
Tym lepiej dla nas, kolego artysto.
No to jestem, bo wróciłam.
No i co? Nie było nigdzie taniej.
Może było, może i nie było. A wy nic nie upuścicie, dziadu?
Nic, paniusiu. Moja tu usługa bardzo pierwszorzędna. Kiedy się pomodlę, to za odraz lecce jest dla nieboszczyka, to się paniusia przekona sama, jak wykituje.
Póki co na razie mi nie śpieszno.
No się, ale dla mnie śpieszy. Albo pani chce usługi, albo nie chce. Nie mam czasu na gadanie. Ja pracuję tutaj w końcu.
Tak dużo ma dziad tej pracy.
Bardzo dużo. Pani w kolejności do usługi musi siódma, albo i dziesiąta nawet.
A w miesiącu ilu ma pan tych klientów?
No to ja do, do, dopuśćmy jakieś cirka tak e, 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 about.
Czyście oszaleli, dziadu? Tajemnice firmy chcecie zdradzać?
Klient ma prawo wiedzieć, w co inwestuje.
Jego prawo jego prawem, a te nasze naszym. Dzisiaj wszystkie mamy różne prawa, no i każdy jeden ma prawo swoich przestrzegać, paniusiu.
Jeśli ktoś boi się odkryć prawdę, to znaczy, że coś ukrywa.
Nic ja w ogóle nie mam do ukrycia. Te, te, temu powiem.
Zamilczcie! Zamilczcie! Wasze dane mogą zostać przetworzone w celach wrogiej konkurencji.
O choroba, o tym ja faktycznie trochę nie pomyślał. Dobra, nic nie powiem.
W takim razie nie skorzystam z usług pana firmy, bo na pewno ona jakaś lewa. Idę szukać dalej.
A z Bogiem, paniusiu! Ludzie straszne dzisiaj mają wymagania.
Może my ją niepotrzebnie wystraszyli, parę groszy by już wpadło.
A niech się pan kolega nie wygłupia. Wy artyści jak te dzieci. Łatwo was podejść i łatwo oszukać. Ten babsztyl najwyraźniej coś kombinuje.
Słyszał pan o policji skarbowej? Oni po cywilu chodzą, nie w mundurach. No i używają głównie prowokacji. Rząd podobno chce obłożyć dziadów podatkami.
Jezus Maria.
Tak, ona im doniesie, ilu pan ma klientów, no a oni wtedy podateczek zapłacony, szanowny panie dziadygo.
Matko święta.
<laughs> Miał pan szczęście, że byłem w pobliżu. No proszę przyznać, że beze mnie padłby pan ofiarą własnej naiwności.
No cóż, errare humanum est, profesorze.
A także tempora mutantur. Bracia miłosierne, szanowni obywateli, ludu chrześcijański i wy moje ukochane.
Ludzi, chyba ja zwariował, żeb za taki marny pieniądz tak się dawać.
Spokój, dziady!
Co, co?
Spokój! Tu nie rynek, ale cmentarz. Weźcie się po ludzku zachowujcie. A jak nie, to na ulicę jazda.
Już się zachowuję, panie. Kto umarł? Za czyje dusze mamy się modlić?
Obejdzie się bez waszej modlitwy. Nie widzicie, że ja także samo, takim samym jak wy dziadem, bo i płaszczyk nie lepszy mam, jak te, co wy macie.
Tak na oko to człowieka dzisiaj nie ocenisz. Dziś niektóre pany noszą się z dziadowska, a niektóre znowuż dziady wyglądają jak paniska.
To popatrzcie, że na szyi billboard noszę i tu napisana moja jest ułomność.
Toż ja ślepy i nie widzę.
No to powiem wam, że ja głuchi,
Tak mówicie? To ja powiem dla was, że jest jakaś dziwna wasza ta głuchota. <laughs>
a ja z gęby czytam.
A po niektóre rzeczywiście umią. Tylko z wami taka sprawa, że ktoś nie dokończył jeszcze mówić, a wy już za odraz co powiedział, to widzicie.
Się nie martwcie o tę moją głuchość. Lepiej własnej wyszklepoty pilnujcie. Ja bynajmniej jak nie muszę, to nie słyszę, co zobaczę. No a wy widzicie, czego wcale nie słychać.
Może skończcie już te kłótnie niepotrzebne.
Toż ja się nie kłócę. Tylko ślepy mówi, że ja nie dziad, bo ja zdrowy. No a u mnie i gruźlica występuje.
A u mnie kila. I się ja nawet nie chwalę.
A ja ejca chwycił nawet.
Czyście podurnieli, dziady? Na śmietniku chcecie wylądować. U nas zarażone to nie ludzie. Dla ich nie ma miejsca w społeczeństwie.
O cholera.
Rzeczywiście to chyba prawda.
Co ja słyszę? Pan szanowny potrafi mówić całkiem poprawnie.
A pan nie, łaskawco?
No, no, że wszyscy potrafimy, więc może przestaniemy udawać. Niech pan siada, kolego, miejsca dużo, proszę, dużo, a zarobek z panem czy bez pana to i tak lichy.
Dziękuję. Ale może najpierw się przedstawię. Inżynier.
Tylko proszę bez nazwisk. Osobiście jestem, byłem profesorem filozofii, a pan Chromy był, to znaczy jest artystą.
Bardzo mi przyjemnie pa panów poznać. Teraz chyba już usiądę. Ojej, swego czasu miałem dużo do czynienia i z nauką, i z artyzmem. Byłem mecenasem sztuki, sponsorowałem naukę. Wprawdzie techniczną, no, ale zawsze.
A jak pan wylądował na przymurku?
Tak jak wielu innych, proszę pana. Wziąłem kredyt z banku na rozbudowę fabryki.
A,
No a kiedy prace były już na ukończeniu, bank odmówił dalszego kredytowania. Ci bankowcy zażądali zwrotu forsy. A że jej nie miałem. No, gdybym miał, to po co bym pożyczał, prawda? No więc położyli łapę na fabryce i adios pomidores, jak się mówi. Dzisiaj ona, fabryka, jest własnością żony dyrektora banku, a ja natomiast, jak panowie widzą, znalazłem się na przymurku.
Przecież to zwyczajny rozbój.
Oni nazywają to działaniem naprawczym. Ktoś tu idzie do nas. Siedźcie cicho, ja będę nawijał.
to niby z jakiej racji my byliśmy tutaj pierwsi?
Pierwszy jednak byłem ja.
Słyszałem te wasze nawijki. W tym przypadku o obie do kitu. Allons enfants de la patrie, le jour de guale, arrive contre nous.
A co, co, co jest? Co jest? Czy dziad zwariował? Tutaj Polska przecież.
Ja nie słyszę, co pan mówi! Jestem głuchi, ale śpiewać trochę śpiewam.
Ja, ja mam owsiki, proszę się nie wygłupiać. Widzę, że będzie tu potrzebne szkolenie. Halo? No? No, no oczywiście. Nie, nie, powoli. Weź kolego na wstrzymanie, kto tak mówił? A to nieważne, ważne co ja mówię, rozumiesz? No, no nie, nie, nie wiem, nie wiem. Nie, wstrzymaj się z tym, aż wrócę. No, see you later. Yy, na czym to skończyłem?
Nie, na, na tym, że pan masz owsiki, panie ładny. A u nas nie ma czasu na bzdurę. Jak zamawiasz pan modlitwę, to zamawia, a jak nie, to nie.
Gęba w kubeł! Jeszcze jeden taki podskok i zawołam porządkowych i, i wyrzucą dziada.
Zaraz, zaraz, pomalutku. Pan szanowny co za jeden, że się tu tak szarogęsi.
Jestem dzierżawcą obiektu. Wy, wygrałem przetarg i zrobię tutaj porządek, kapito?
No, capito!
Ale jaki zaś to porządek ma być?
O, a więc dziad słyszy jednak.
Z gęby czytam.
No, akurat. Ślepy też na, na pewno widzi i kulawy chodzi na dwóch nogach, a, ale, ale co mnie to obchodzi? Wykupisz licencję, będziesz mógł żebrać, a jak nie, to won na ulicę.
Licencję? A co za licencję?
Obiekt musi być dochodowy, deficytu tutaj nikt nie pokryje. Muszę ten cmentarz postawić na nogi, doprowadzić tę ruinę do opłacalności, stworzyć nowe stanowiska pracy, ulepszyć, rozwinąć i dlatego od jutra wprowadzam licencję na dziadowanie. Do kupienia w biurze, biuro w namiocie koło kaplicy. Będą stałe, okresowe i jednorazówki. Na dzień dzisiejszy cena jeszcze nie ustalona, trzeba będzie dobrze skalkulować, bo tu każdy musi wyjść na swoje.
Kto tak mówi, ten przeważnie skórę zamiaruje z ludzi zdzierać.
No. A, a.
No my biedaki!
<laughs> Akurat. Oficjalnie to wy nic nie zarabiacie, ale jak pogmerać w waszej szarej strefie...
U nas letki chleb pachnie dla poniektórych. Wytyrajcie, dziady, a ja forsę będę zbijał na was.
Czy dziad wie, co to własność prywatna i że ona święta w kapitalizmie?
On nie właścicielem, tylko jest dzierżawcą.
Dzierżawa to pierwszy krok do pełnej prywatyzacji, a prywatyzacja to raj na ziemi, cze- cze- czego dziad nie musi rozumieć. Zresztą u mnie wam bez tego nawet zaraz będzie lepiej, tylko najpierw trzeba będzie was no, przeszkolić.
O matko!
Całuj ty psa w nos. Ty.
A na cóż to jakieś szkolenie?
O Jezu!
Stare dziadowanie jest nieopłacalne. W krajach rozwiniętych dziaduje się całkiem inaczej. I, i, i zapamiętajcie sobie, dziady. Związki zawodowe będą u mnie nielegalne.
Jak to?
Strajki zabronione.
O matko!
Ulgi, ulgi nikomu nie przysługują, a, a kombatantstwo w ogóle się nie liczy.
A całuj psa w dupę.
Poszło ty.
Wy, wy słyszeli? Nie ma już ratunku dla nas, bo ja się nie zgadzam, żeby ktoś ze mnie dojne krowę robił.
Niech się pan nie wygłupia.
A on lubi, tak się go doi.
Ja przecież nie mówię o meritum sprawy, ale o tej pańskiej wymowie, kolego artysto. Nikt nas nie podsłuchuje, więc może pan mówić normalnie.
Kiedy, kiedy, kiedy ja już nie wiem, co jest normą, a co nie jest. Utraciłem wewnętrzną busolę kierunku.
Proszę zejść na ziemię. Ludzie, musimy się jakoś bronić.
No, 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 musimy, ale jak?
No pan mnie pyta. Proszę coś wymyślić.
Cicho. Kobieta idzie jakaś.
Żadna jakaś to nasza klientka. No i jak tam? Namyśliła się paniusia?
No, jeszcze nie do końca. Ceny wszędzie są mniej więcej takie same, ale liczy się jakość usługi. A skąd mogę mieć pewność, że wasza modlitwa będzie skuteczna?
Pani weźmie pod uwagę, że my ludzie nie dzisiejsze. No i temu słowo dla nas droższe od pieniędzy. Dawniej jak się coś mówiło, no to się mówiło, nie kłamało. Bo dziś jak się kłamie, to się kłamie, a nie mówi.
Otóż i to.
Dziady temu biedne, że uczciwe oni. Czy się kiedy jaki dziad dorobił? Nigdy. No a na nas całe państwo stoi, u nas tylko dziad podatki płaci, bogacz na kajmaki, za granicę zwiewa.
I nie planujecie tego zmienić? Zawsze można przecież coś poprawić, zrobić rewolucję jakąś. Dziś dziadostwo to potężna siła społeczna i polityczna.
Leworucie można było zrobić tylko z kim? Rząd przewalił koszta transformacji na dziadostwo. Dzisiaj dziady ledwie dyszą i temu za bardzo nie podskakują.
Plus do tego władze się wyłącznie tylko boją takich dziadów, że się zbiorą w kupę i z drągami jadą do stolicy, a my cicho siedzimy na przymurku, temu się z nami nie liczą.
No ale chociaż chyba narzekacie.
No, to, to, to z tym to różnie, jeden dużo, to, to drugi wcale.
No, a ci narzekający na kogo głównie sobaczą? Kogo się obarcza odpowiedzialnością za wszelkie niegodziwości? Rząd, policję, związki zawodowe, co? Partie polityczne, układy mafijne, co?
A paniusia, to co za jedna? Że nas wypytuje o takie różne sprawy, co my o nich w ogóle nic nie możemy wiedzieć.
Ja? Po prostu jestem ciekawa.
Akurat. Coś za bardzo pani dociekliwa jakaś.
Zaraz, zaraz, niech dziad, niech pan powtórzy.
A niby co by ja miał powtórzyć?
To tej dociekliwości.
Nie, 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 nie warto, paniusiu.
Nie warto.
No nie, to ślepy czuć za dużo siedzi przed telewizorem.
Tak.
Temu czasem powie, co usłyszy. No, znaczy się mówi po dziadowsku, tylko trochę tak, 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 tak telewizyjnie jakoś. No.
No, niewidomy? Niewidomy siedzi przed telewizorem.
A czemuż by nie?
A czemuż by nie?
No, najprzeważniej nic w nim nie ma, na co warto by popatrzeć.
Tak.
Mm, no nie wiem, nie wiem. <laughs> Bardzo to jakieś dziwne. Ech, lepiej pójdę sobie. Pochodzę, pomyślę.
A idź sobie, babo.
Dziś, dziś, niech się pan nie ciska, profesorze. Lepiej przyznać się do błędu i wyciągnąć wnioski. Pan nas prawie zdemaskował.
Panowie obaj są winni. Po co było wdawać się w dyskusję z jawną prowokatorką? Babsztyl jest z pewnością na etacie tajnego współpracownika służb wewnętrznych lub innych.
Ale niemożliwe, ale na cholerę było demaskować babsztyla? Żmija wtedy gryzie, kiedy ktoś nadepnie jej na ogon.
Pax, pax vobiscum. Zamiast się wykłócać nie wiadomo o co, to próbujmy się jakoś ratować. Tylko patrzeć, jak z nas, dziadów, zrobią tu żebraków, a my wiecznie się kłócimy.
Trzeba jakoś się zorganizować. No, ostatecznie mogę wziąć na siebie ciężar odpowiedzialności. Będę sekretarzem generalnym.
Ale czemu pana, nie ja? Mam pełne kwalifikacje moralne.
Ale brakuje panu technicznych.
Spokój.
Ktoś się samy chce nachapać i ja mam spokojnie siedzieć, a wała. Jak będziem chapać, to wszystkie.
Wszystkie przede wszystkim musimy walczyć o nasz wspólny dom.
Ja już raz zawalczył, no i potem w nim zamieszkał. Tyle, że w przedsionku został zakwaterowany. Temu mówię teraz, nie ma głupi.
A ja mówię ciszy. Klient jakiś idzie, a wy mordy drzecie patriotycznie. Bracia miłosierne, ludu chrześcijański i wy różne agnosty, bezbożniki znaczy. Zlitujcie się nad kaleko, którym z lat najmłodszych światła w oczach będąc pozbawiony.
Hello, boys!
No to hello. Dla mnie wszystko równo jest zupełnie. Dajcie pani trochę grosza.
I have no grosze, u mnie only centy, understand? Ty, no, rozumiesz?
Rozumiem.
A jaki towar za cash, no, gotówka?
Modlitwę w najlepszym gatunku. W best znaczy się quality.
A, taki towar to I sam makuję. We w United States. A, a, a.
To wy, panie.
To wy, to wy, panie, z Ameryki? Yy, tam to wszystkie mają dobrze.
Bo u nas people, ludzi workują and ja też workuję bardzo, bardzo, very hard. Cie, znaczy ciężko znaczy, tak. Tu załatwię biznes i ja back na stan. A.
A, a, a jakiż to interes, jeśli można wiedzieć?
A, to no secret, nie, nie, nie tajemnica. Tu jest moja private property. Uh, how can I say? Uh, no, własność, ta. Uh, my grandfather miał tu piece of land. Uh, tu był forest, a jego komuna. A wypanstwowiła. Uh, teraz u was democracy to my legacy. Po waszemu się nazywa uh, spadek.
I, i, i te wszystkie nieboszczyki też są szanownego pana?
Spadek. A oni nie mają biznes. Kto ich ilegalnie przyzakwaterował, ten niech odwykwateruje. Ja tu będę make, wesołe miasteczko zrobię, miasteczko będzie Mary, go round, po waszemu, znaczy carousel. Będzie devil, <laughs> młyn diabelski, znaczy mnie, mnie są not needed, nie, niepotrzebne te nieboszczyki. No i wy tu też będziecie niepotrzebni. People przyjdą się zabawić i nie będą happy patrzeć na obdartusy.
A jak wrócę, żeby was tu nie było.
Koniec z nami. Wszyscy jak nic wylądujemy na bruku.
Może to zwyczajny oszust jakiś.
Nie sądzę. Człowiek pewnie z tej ostatniej fali emigracji.
No więc po co tak slangował po amerykańsku?
Polacy szybko się uczą. A nasza jedyna nadzieja, żeby się nie okazał oszustem. Jeśli to faktycznie spadkobierca, zwracam uwagę, że już jest dzierżawca, to sprawa trafi do sądu i przez jakieś dziesięć lat będziemy mieli święty spokój. Nikt nie będzie rządził, <laughs> więc nikt nas stąd nie wyrzuci.
Kamień spadł mi z serca.
No.
A dla mnie z brzucha. <laughs> Chyba trzeba dla nas czymś zakąsić. To co, dziadowie? Podychu?
Wody!
No, podychu.
Było to słuchowisko Wiesława Janickiego Dziady sakramenckie. Wystąpili Marian Opania, Krzysztof Kowalewski, Wiktor Zborowski, Irena Kownas, Krzysztof Stelmaszyk i Wojciech Wysocki. Opracowanie muzyczne Małgorzaty Małaszko, realizacja akustyczna Ewy Szałkowskiej, reżyseria Waldemara Modestowicza.